W Bibliotece Uniwersytetu Zielonogórskiego barwy przejęły głos. 27 marca odbył się wernisaż wystawy Farben, poświęconej kolorom i ich znaczeniu w naszym codziennym życiu.
Prezentujemy pracę profesora Dariusza Gajewskiego i Filipa Gajewskiego. Są to artyści związani z Akademią Sztuk Pięknych w Katowicach i prezentują na wystawie w galerii profesora Jana Berdyszaka 5 instalacji, które zostały zatytułowane Farben. Jest to część projektu intermedialnego, którą profesor i jego syn Filip realizują już od 2019 roku. <clears throat> Ten projekt był prezentowany w Chinach, w Turcji, na Węgrzech i oczywiście w Polsce, między innymi w Katowicach i w Toruniu. Na wystawie prezentujemy przede wszystkim kolor, przestrzeń, i który powoduje efemeryczność i transparentność prezentowanych instalacji, które zostały wykonane w specjalistycznych projektach cyfrowych.
Wystawa Farben jest pewnego rodzaju naszym laboratorium badawczym, moim i profesora Dariusza Gajewskiego, gdzie chcieliśmy przebadać samą formę koloru i światła. Składa się z czterech prac, z czterech serii prac. Głównym elementem jest praca Tomorrow, która obchodzi tutaj jubileusz. Jest to jej dziesiąta prezentacja nie tylko w Polsce, ale również i na świecie. Praca powstała w 2019 roku do konkretnej wystawy z galerii Foshan w Chinach, gdzie mierzyła 14 metrów na 8. Jest to pewien tutaj prezentowany wycinek składający się z łącznie 33 segmentów bibuły japońskiej zadrukowanych serigraficznie czteromatrycowym drukiem kolorowym, na które wyświetlana jest apla koloru zmieniająca się w zależności od pogody i przyszłych dni. Praca nazywa się Tomorrow i nawiązuje bezpośrednio do tego, jak odbieramy nasze plany, wizje w kontekście kolejnych dni, zestawione z rzeczywistością, którą mamy zastaną w formie tej grafiki fizycznej.
To, że trochę traciłem ten wzrok, czy w sumie na jedno oko straciłem, jakby pomogło mi też jakby zrozumieć, że te działania takie związane właśnie chociażby z kolorem mają sens i one też powodują, że ten kolor może mieć bardzo inspirujące znaczenie. Zresztą ja sobie też tak wymyśliłem, zresztą jak miałem wypadek, to też była taka opcja, że ja parę miesięcy leżałem tylko na łóżku i patrzyłem w okno i to, co było fascynujące, to zmieniał się kolor w tym oknie i też uświadomiłem sobie, że człowiekowi ten kolor jest potrzebny do życia. W jakiej by nie był sytuacji, co by nie przeżywał, to jakby, no, kolory też są symboliczne, mają różne znaczenie kulturowo.
Więc no, bardzo szeroki temat to jest tak naprawdę. Nie? Bardzo z Filipem zapraszamy na tą wystawę. Jeżeli ktoś jeszcze nie uświadomił sobie, jak kolor jest ważny w jego życiu, to może okazać się, że ta wystawa mu pomoże, żeby sobie to uświadomić. Czasami mamy ulubione kolory. Jestem przekonany, że te kolory znajdziemy tu na tej wystawie.
Wystawę można oglądać do 6 maja. To dobra okazja, by spojrzeć na kolory z nowej perspektywy.